Witajcie moi drodzy perfumolubni. Postanowiłam pójść za ciosem, mam troszeczkę czasu i nagrywam kilka filmów pod rząd. Swego czasu zamówiłam kilka próbek marki Xerjoff, dlatego że bardzo się zafascynowałam tą marką. I jak to zwykle bywa ze mną, kiedyś coś, co omijałam z daleka, teraz jestem tym zafascynowana. Tak samo było z tą marką. Mówiłam Wam już mam Damę Biankę, zachwycałam się Damą Bianką, mam Italikę, też oczywiście zachwyty są nad Italiką i słusznie, dlatego postanowiłam zamówić troszeczkę próbek. I no niestety, słuchajcie, przepadłam. Przepadłam. Ta linia Casamorati, ona jest troszeczkę tańsza, ale co wcale nie znaczy, że jest gorsza. Słuchajcie, mam Lirę. To jest butelka. Ja wiem, że zapach jest stary, bo on już był wydany w roku 2011, a ja jestem troszkę spóźniona już na to party. To jest pudełko. Cudnie to pakują. W ogóle jakoś, słuchajcie, siedzę krzywo. I tak. Czytając opinie o tych perfumach, właśnie o Lirze, naczytałam się, że to jest sernik cytrynowy. Ja lubię słodkie zapachy, ale nie chciałabym pachnieć słodkim sernikiem. Tak jak mówiłam w filmie o perfumach kobiecych, dla mnie perfumy owszem, mogą pachnieć sernikiem, ale jeżeli zawierają coś w sobie, jeszcze jakąś nutę, jakiś pierwiastek właśnie, typu, nie wiem, kwiaty, piżmo, skóra, paczula, tak, jak najbardziej. No i oczywiście w ogóle dostałam te perfumy. Bardzo miły prezent. I tu jest tak. W życiu bym nie powiedziała i nie pomyślała o tych perfumach, że to jest sernik. Owszem, w otwarciu czuć cytrusy, zdecydowanie czuć, mam je tu, zdecydowanie czuć cytrynę, ale później czuć lawendę. Jest tu też jaśmin, jest lukrecja, no i jest oczywiście ukochane przeze mnie białe piżmo.
Tak, owszem, są to perfumy słodkie, ale są to perfumy bardzo, bardzo eleganckie. I naprawdę bardzo żałuję, że trafiłam na nie tak późno, ale jak to mówią, lepiej późno niż później. Jak macie możliwość, zamówcie sobie próbkę, przepadniecie, gwarantuję Wam. Ale żeby nie było tak dobrze, to zamówiłam sobie jeszcze próbkę La Capitale. Tu mam te perfumy. Mają już troszeczkę tygodni. Troszeczkę już mi zapał minął, bo jak tylko powąchałam te perfumy, od razu szukałam w internecie, gdzie mogę je kupić. Na szczęście nie było to takie proste, było dosyć kiepsko dostępne. Na szczęście dla mojego portfela. Ale co tu jest? Tu jest karmel, tu jest truskawka, tu jest brzoskwinia, bardzo dobrze wyczuwalna, ale jest też skóra, jest też szafran i jest też imbir. Imbiru nie wyczuwam. Skóra jest wyczuwalna. Są to tak eleganckie. To jest w ogóle La Capitale marki Xerjoff, to są, oni mówią, że to są perfumy. Cena jest kosmiczna. Nie kupię sobie nigdy tych perfum, to znaczy nigdy, no nie, nigdy nie mówię nigdy. Jak wygram w totolotka, to oczywiście sobie je kupię. Ale jeżeli ktoś lubi słodkie zapachy, a jednocześnie eleganckie i takie, które mówię, ja pamiętam, jak przyszła do mnie paczka z tą próbką, ja je powąchałam i ja myślałam, że ja spadnę z krzesła. I mówię, wow, to są perfumy no, cudowne, tak? Ale jak potem już zobaczyłam cenę, to pomyślałam sobie, może i takie cudowne nie są. Napiszcie mi, czy znacie te perfumy. Ja, gdybym miała wybrać swój numer 1 zapach z marki Xerjoff, naprawdę ciężko jest powiedzieć, one są tak wszystkie, nie wszystkie, przepraszam, nie wszystkie, są tak ładne, są tak przyciągające, tak nieinwazyjne, że naprawdę, i to nie jest moje ostatnie słowo, jeśli chodzi o tę markę. Będą jeszcze recenzje. No i tak, to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!